W wakacyjnym fajowym idolu brało udział kilku wykonawców, którzy nie otrzymali główne nagrody, ale bardzo mi się spodobali.
Łapy w górę!
Cześć, Fox.
No cześć.
Yy, jakiś podkład ty, ty mi dawałeś?
E, tak, dawałem Slipknot, The Devil and I, ten bez nawiasów.
Yy, już yy, go znajdę, czyli po prostu puścić go yy, jak leci od początku, tak?
Tak, na radiu hitboxowym, no. I od zero pięćdziesiąt pięć, bo bardzo długa przygrywka jest na początku.
Yy, tak jest.
Under the chains, my friend, I show you the range I've hidden. Perish the sacrament. Swallow, but nothing's forgiven. You and I can decide which voice was taken for granted. Make amends. Some of us are destined to be outlived. Come on, step on inside! To the devil and I! So many times we've let it come to this. Step on inside! To the devil and I! You realize I'm not your devil anymore. Come on, step on inside! To the devil and I! So many times we've let it come to this. Step on inside! To the devil and I! You realize I'm not your devil. I'm not your devil anymore! Your station is the planet! Focus now one done! Sensation! Deprivation! Is a permanent turn on everyone! Anymore! Dziękuję za uwagę.
Teraz zaśpiewa nam Wojciech. Cześć, Wojciech.
Cześć, witam wszystkich. W kiepskim świecie kiepskie sprawy. Yeah. Będziecie pompa. W kiepskim świecie w kiepskie sprawy, marne życie i zabawy. Są codzienne awantury, nie ma dnia bez ostrej rury. Ojciec biega na bosaka, jest zadyma i jest draka. Nikt nikomu nie tłumaczy, by spróbować żyć inaczej. Pa, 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 to jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 kiepski życie, kiepski świat.
Są nadzieje i miłości, są zwycięstwa i radości, są skandale i hałasy, na tapczanie wygibasy. Choć problemy są kosmicznie, jest tu całkiem sympatycznie. To jest właśnie kiepskie życie, zobaczycie w łupie życie. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Kiepski życie, kiepski świat. Pa, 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 pa. To jest właśnie kiepski świat. Pa, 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 pa. Po nic.
Łapy w górę!
Siema Faja, Aladyn z tej strony. My trochę dzisiaj urodzinowo. Mam dwudziesty czwarty, trochę jesteśmy pijani, jakbyśmy nam się mylało słowa, to tam nie róbcie żadnych tam afer.
Dzisiaj masz dwudzieste czwarte urodziny?
Tak. I, i zaśpiewam wam z zespołu Żul Skład, zaśpiewamy wam Hej Sokoły.
Dobra, czyli żul skład urodzinowy, urodzinowe chłopaki zaśpiewają Hej Sokoły, yy, my się wyciszamy i ty śpiewaj z kolegami.
Żal, żal za dziewczynę, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już się nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej. A jedna tam została, jaskółeczka, moja, moja mała, a ja tutaj Ukrainie, przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, dziękujemy. Oczywiście życzymy, znaczy życzymy wam miłej zabawy, bo dopiero godzina piętnasta, za, zazwyczaj urodziny trwają o wiele, wiele dłużej, więc y, y, jeszcze mam nadzieję, że sporo zabawy przed wami.
Łapy w górę!